Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest chyba 3 czerwiec, lipiec 2022 rok. Tu mam rój osadzony 1 czerwca. Jestem ciekawy, czy mi poszedł trzecią kontygnację. No niestety, proszę Państwa, siedzi na styku pierwszej kondygnacji, drugiej kondygnacji i trzeciej, ale nie idzie wyżej. Prawdopodobnie jest za mała jego siła. Zobaczymy, czy ten rój w ogóle cokolwiek upracował, czy przyniósł jakiego miodku. No niestety w górę nie idzie, jest za słaby, mimo że był silny. Ale żeby pójść na trzech kondygnację, to prawdopodobnie on potrzebuje czasu. Zobaczymy w drugiej kondygnacji, co ten rój w ogóle wypracował. Tu miał niedawno zabraną ramkę z czerwiem do innej rodziny, zasilałem i była stawiona ramka węzy. Czy ją odrobił? No proszę Państwa, nie odrobił 15 ramki węzy. To dobitnie świadczy o tym, że nie ma teraz nic w naturze, bo on by to odrobił. Ale w sumie 14 ramek zrobił. To jest bardzo dużo. I zobaczymy, co ten w ogóle rój wyprawia. Proszę Państwa, co ten rój wyprawia? Zrobię zbliżenie. Tu matka naczerwiła w drugiej kondygnacji. Proszę popatrzeć na ten wianuszek. Tu jest zasklepiony między komórkami nakrop. Proszę popatrzeć na ten ciemny wianuszek. To już nie jest cukier, tylko spadź liściasta. A więc rój jest zdolny. Proszę Państwa, tak wygląda. Ramka zaniesiona jajkami. Proszę Państwa, to jest rój z 1 czerwca. To wszystko jest bardzo ciemne, co pod zasklepem.
Proszę Państwa, rój z 1 czerwca. A proszę popatrzeć, komórki po wyjściu jest wszystko zasklepione, ale to jest wszystko dobitnie o tym świadczy, co było, a nie co jest. Tą ramkę z węzą, którą pierwszą wyjąłem, muszę wstawić w środek. To ją prędzej odrobią. No i proszę popatrzeć na ten ciemny miodzik. No i ramka zaniesiona jajkami. Również będę pokazywał rój chyba z 16 czy z 6 czerwca jeszcze pokażę w innym nagraniu. Także proszę popatrzeć, że rój bardzo pięknie pracuje. Rój pracuje tak, jak mu pozwala natura. Proszę popatrzeć. No i jeszcze jedna ramka jest. To ją zobaczymy. Proszę Państwa, ja prowadzę pasiekę na małej komórce. W ten sposób zwalczam warozę. Można sobie oglądnąć na moim kanale zwalczanie warozy za pomocą krótkiej komórki. Inaczej mówiąc, u mnie waroza się nie rozmnaża, tylko dożywa do starości. Pięknie ramka zaczerwiona, obłożona wianuszkiem. No i proszę Państwa, a co w pierwszej kondygnacji nie będę wyciągał, bo to za dużo grzebania. I teraz przejdę do najświeższej rujeczki. Już nie pamiętam z którego czerwca, ale dopiero niedawno matka zaczęła czerwić. Co tu w ogóle jest, co tu słychać? Z małego ula przeniósłem ją do dużego ula. No i wstawiłem jej, proszę Państwa, pół nadstawkę. Ona odrobiła 13 plastrów, ale jej ująłem chyba 3 plastry. Proszę Państwa, ująłem tej rujeczce 3 plastry, okradłem ją i wstawiłem pół nadstawkę odrobioną, czy w ogóle do niej weszła. Tu matka dopiero zaczęła czerwić. No weszła, bo weszła, ale bardzo słabo.
Bardzo słabiutko weszła. Zobaczymy, co jest dalej w gnieździe, jak sobie radzi. Czy przy przesiedlaniu do innego gniazda nie straciłem matki. Tego jeszcze nie sprawdzałem. Przy okazji sprawdzam i uwiecznię to. Tak ona była przesiedlana z małego ula dwukondygnacyjnego na jeden kondygnacyjny. Tu za tym ekranem narobiły mi jakich nadbudówek. O. I zobaczymy, jak ta matka czerwi, jak się gospodarzy ta rójeczka. No proszę Państwa, jak Państwo widzicie, wyjątkowy gatunek pszczoły. Proszę popatrzeć, proszę popatrzeć. Nie wiem, czy to widać. Zaraz sprawdzę. O, proszę popatrzeć. Świeża rójeczka. Popatrzę, czy są jajeczka. Są jajeczka, to znaczy, że przy przesiedlaniu matka nie została utracona i w dłuższej perspektywie jest nadzieja, że ta rójeczka mi da miód towarowy. To jest rójka, z którą dokonałem nagrania. Rójka chwycona, ale matka stracona. Proszę Państwa, proszę popatrzeć na tą ciemną smołę. Tu jajeczkami jest zaniesione i to już jest czarna smoła z jodły. Proszę Państwa, to znaczy, że genetycznie matka jest dobra, ma cechy, żeby operować spadzią, a nie tylko nektarem, bo nie każda pszczoła właśnie, mimo że spadź jest najlepsza, operuje spadzią, proszę popatrzeć. No i akurat na tej ramce są jajka, czy nie ma? Muszę to wszystko. Akurat na tej ramce nie ma jajek, ale sprawdzę więcej ramek, jak to wygląda. Wiadomo, że nie jest skopiato pszczół, bo pszczółki są teraz w pracy, w polu, bo jest pięknie, ciepło, nie ma skwaru. Proszę popatrzeć, co te moje pszczółki tu wyrobiają. Matka czerwi na końcu ula, a tu na tych ramkach czerwiu nie ma. To jest bardzo sytuacja niezrozumiała do mnie, ale to jest ważne, że na końcowych ramkach było parę jajek.
Parę dni temu przesiedliłem ją do pełniejszego ula. Proszę Państwa, tego nikomu nie trzeba tłumaczyć. Tak wygląda spadź jodłowa. Muszę się dobrze przyglądnąć na tych ramkach. Czy tu są jajeczka? No kurczę, to słońce tak świeci. No go źle, bo ja tu jajeczek nie dostrzegam. Co się dzieje z tą matką? Jak widzicie Państwo, dalej czarna smoła jest w plastrach. Prawdopodobnie musi być gdzieś zdecydowanie więcej czerwiu. Proszę Państwa, co tu jest? Tak, tu są zaniesione jajkami. No nie wiem, jak to widać, co na tych plastrach jest. Ale to jest piękna sprawa. Ul bardzo pięknie, ten plaster bardzo pięknie jajkami zaniesione. No pszczółki, matka całego ula od razu jajkami nie zaniesie. Jeśli nie ma obfitości pszczół, to jest pszczoła rojowa. To jest druga rójka, która mi wyszła z jednego ula. I co tu jest? Tak, tu już jajka zaczynają jakby się rozwijać. Proszę popatrzeć, jakie piękne, ciemne wianuszki. To już nie jest spadź liściasta, ale to jest spadź jodłowa, proszę Państwa. No i dalej przejdę do następnego ula, ramki. Takie coś jak dzisiaj mamy w ulu w tym sezonie, zdarza się raz na 10 lat. No tu jest piękny czerw i wszystko obłożone spadzią. Tu jest akurat liściasta. Proszę Państwa, co to oznacza? Trzeba, gdy pszczółki mają tylko do dyspozycji spadź. To oznacza, że rodziny pszczele są zagrożone czerniawką spadziową. To jest taka choroba, która powoduje to, że one na skutek dużej ilości minerałów spożywanych, sól mineralnych, tracą owłosienie i bez to stają się takie ciemniejsze, bez tego futerka pszczelego. I błyszczą. No co takim pszczółkom należy zrobić? No przede wszystkim zapełnić bazę pyłkową. Tak. I dalej ta rodzina jest zdolna, proszę Państwa, ta rodzina nadal jest zdolna Zapewnić czerwiowej wianuszki z miodem wokół czerwiu. No i tu jest, proszę Państwa, pierwszy czerw. I tak to wygląda. Ta rodzina dostała tylko chyba 3 kg cukru i odrobiła przy tym 13 plastrów. Część plastrów jej zabrałem, podałem innej rodzinie, bo tak pasowało. No i tu stary plaster, zaczerwiony, zaniesiony jajkami. I tak, proszę Państwa, zaprezentowałem w tym nagraniu dwie rodziny. Z 1 czerwca chyba i z 15 czerwca. Tak się prezentują, tylko że jedna była super silna, a druga też była silna, tylko to już była kolejna rójka, druga rójka Zula. I tym nagraniem serdecznie się z Państwem żegnam.